Hej i witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj musimy się ogarnąć. Wczoraj już zrobiłam pazy minimalistyczne na końcu, French w kolorze bordowym, takim brązowo-bordowym i bezbarwne. Także mega cute, bardzo mi się to podoba i chyba to jest mój ulubiony teraz manicure. <laughs> Także to tyle z wczorajszego update'u. Nie mogłam spać, to jest jeszcze wczorajszym update'em. Zasnęłam około 2, co dla mnie też jest po prostu nie do pomyślenia, bo z reguły zasypiam o 22, więc jestem totalnie niewyspana, ale to nic, musimy się i tak ogarnąć. Muszę ogolić wąsa, a raczej go wyrwać, a nie ogolić, także grzeję wosk. I kolejna sprawa, to chcę zrobić jeszcze brwi henną. Ogólnie wczoraj przepadłam w nowym albumie Sanah. Jest cudowny, wersja po angielsku. Naprawdę, Jezu, ja jestem pod wrażeniem, jak to brzmi. Szok. Także wczoraj cały czas słuchałam. Dzisiaj zrobimy sobie taki bardziej domowy vlog i mam pewną sprawę, którą muszę załatwić i jeżeli ja tego nie zrobię z Wami, to ja po prostu tego nie zrobię <laughs> przez długi czas. Więc moi drodzy, zapraszam na kącik ślubny. Stwierdziłam, że co jakiś czas będziemy robić sobie kącik ślubny, ponieważ planuję ślub. Nie tylko mój, razem z Michałem. Ale Michał stwierdził, że ma być tak, jak ja chcę, więc ja wszystko muszę tutaj podjąć te decyzje, co jak ma wyglądać. On się zgadza, ma być to moje, wymarzone, jak najbardziej będzie mi się podobało. Także słuchajcie, pomóżcie mi, błagam. <laughs> Z reguły po prostu podoba mu się i tak to samo co mi i jak też tak wstępnie rozmawialiśmy, no to był tego samego zdania. No więc tak.
Rozmawiam z panem Cezarym, bo pan Cezary jest tutaj od wszystkiego. Wysłał mi dwie propozycje tortów. Jeden tort to jest, wkleję Wam tutaj, to jest tort w stylu nowoczesnym na przeźroczystym stelażu piramida. I tutaj mamy takie jakby malutkie porcje i one są rozdawane gościom. Byłam ostatnio właśnie z Michałem na ślubie naszych znajomych i tam było coś takiego i rozdawali takie serduszka malutkie. To było słodkie. Znaczy nie wiem, czy było słodkie, bo tego nie mogłam zjeść, <laughs> ale na pewno było słodkie. W każdym razie bardzo uroczo to wyglądało i coś takiego innego na pewno, ale drugą propozycją jest tort bardziej tradycyjny. No i wiecie, że ja go wybiorę oczywiście, bo to jest coś, co po prostu jest w moim stylu. I ten tort jest tak przepiękny, po prostu to są... Chciałabym jeszcze inny, takim moim wymarzonym, wymarzonym to by był taki tort ozdabiany jeszcze tak bitą śmietaną dookoła, wiecie, takie wzorki na tym torcie. To by wyglądało jak z filmu Barbie, naprawdę. Ja chyba jak byłam małym dzieckiem, to się za dużo Barbie naoglądałam. W każdym razie <laughs> to jest teraz moim życiem. No i słuchajcie, ja wybieram ten tort bardziej tradycyjny i to jest tak, że dwie dolne części to atrapa, no bo wiadomo, no nikt całego takiego tortu nie zje, więc tylko ten u góry to jest tak jakby tort, który my kroimy i już goście dostają takie gotowe porcje pokrojonego tortu. I to wydaje mi się być mega cute. Wkleję Wam tutaj wszystko, jak to wygląda, tylko ten tutaj tort jest ozdobiony jeszcze kwiatami. I to jest kolejna rzecz, którą tutaj muszę uzgodnić, także musimy sobie zapisać, że chcę tort w stylu tradycyjnym. Punkt numer 2. To, słuchajcie, mamy dekorację. I ja stwierdziłam, że, bo nie powiedziałam Wam jeszcze, gdzie ten ślub będzie. Ten ślub prawdopodobnie, nie wiem czy na pewno, ale tak uzgadniam wszystko, więc jeżeli nie, to po prostu, no powiem Wam już po prostu gdzie. Jeżeli nie, to zmienię tą lokalizację, no i tyle, bo no, nie wiem, czy to będzie na 100%, wszystko robię tak, żeby to było na 100% właśnie w tym miejscu, ale w życiu różnie bywa, czasami terminy się nie zgrywają, albo też są takie sytuacje, że ktoś ma wpisany termin i nagle tego terminu nie ma, <laughs> więc różnie bywa, słuchajcie. Dobrze mnie znacie i wiecie, że ja kocham Łazienki Królewskie i to jest po prostu dla mnie takie miejsce spokoju, potrafię tam ogarnąć swój umysł, uspokoić się i stwierdziłam, że to by było marzenie mieć tam ślub i tam właśnie chcę ten ślub mieć. I słuchajcie, to jest tak, że tam można mieć w Belweder w oranżerii i to już jest taki gruby ślub, ale można też mieć, tak jak widziałam bardzo często, jak tam bywałam, na zewnątrz, tak jakby w plenerze i w tych namiotach, które stoją na zewnątrz. I to jest tak jakby mniejsza uroczystość. No i ja chcę tą mniejszą uroczystość oczywiście, ponieważ ja sobie wyobrażam nasz ślub tak, że będzie tam bardzo małe grono naszych bliskich, nie za dużo osób, tak liczymy 50 około i W plenerze, po prostu tak, żeby było sielankowo, przyjemnie, ciepło i żeby to był taki przyjemny czas. Więc słuchajcie, do czego dążę? Dążę do tego, że w środku jest bardzo ładne wnętrze. No i ja stwierdziłam, że, bo można oczywiście zatrudnić florystkę, która wszystko pięknie poozdabia, ale ja nie chcę, naprawdę. I to jest może kontrowersyjne, ale dla mnie taki minimalizm czysty w sobie jest najpiękniejszy. I to wnętrze jest tak cudowne, tak piękne, że ja uważam, żeby jeszcze tak zagracać kwiatami, to jest zupełnie niepotrzebne i nie chciałabym mieć tak nawalone wszystko na wszystkim w takim przepychu, nie chciałabym tego mieć. I też widzę, że tutaj jest napisane, że właśnie mamy standardową dekorację, więc jeżeli ona nam nie odpowiada, to możemy zrobić swoją jakąś wykwintną, ale standardowa dekoracja to jest biały obrus, białe serwetki, materiałowe sztućce, zastawa obiadowa, szkło, kieliszki i takie tam. Krzesła czarne z siatką wiedeńską. Ratanowa plecionka do 120 sztuk. Te krzesła w ogóle to jest jeszcze inna bajka, one są przepiękne i ja od razu jak je widziałam, to powiedziałam, że ja chcę, żeby te krzesła zostały tak surowe, w takim wydaniu, w jakim są, ponieważ można też założyć na te krzesła takie płachty białe. Ale to zabiera cały urok. I ja też jak zaczęłam zachwalać te krzesełka, to nawet właśnie pan Cezary powiedział, że jedno krzesełko to chyba z 1000 zł kosztuje, bo to w ogóle jakieś krzesło sprowadzone skądś. Ja mówię, ja po prostu potrafię to docenić. I takie krzesło zasłaniać jeszcze jakimś białym, wiecie, materiałem, to nie jest nam potrzebne. Chcę, żeby te krzesła były surowe w takim wykonaniu, w jakim są. I dla mnie im mniej, tym lepiej. I mamy tutaj dekorację, która właśnie jest już zagwarantowana. W skład dekoracji wchodzi standardowa dekoracja kwiatowa. Jest to proste naczynie w złotym kolorze ze skromnymi kwiatami. Na wybór kolorów nie mamy wpływu kwiatów, bo to już jest tak jakby z góry tam założone, ale te kwiaty, do czego dążę, te kwiaty są w kolorze białym, kremowym, zielonym. Któreś z tych trzech, więc to może być. Skoro nie chcę tak jakby za dużo dekoracji, te kwiaty już tam będą zagwarantowane, to chciałabym bukiet, który będzie pasował oczywiście, tak? Więc słuchajcie, pokażę Wam, jaki bukiecik sobie wymyśliłam, bo uważam, że on jest uroczy. Zobrazować, bo ostatnio jak byłam, to zrobiłam tam zdjęcia czyjegoś ślubu, ale tak wyglądają te namioty i one są, te krzesełka tutaj na biało, a ja chcę, żeby one nie były na biało, tylko właśnie w tym brązowo-czarnym kolorze. Jest inspiracja bukietu, który chciałabym właśnie mieć na moim ślubie. I stwierdziłam, że zobaczcie, takie kwiatuszki, tutaj jest bardzo ich dużo, takich drobnych kwiatuszków, to jest coś totalnie w moim stylu. Nie do końca podobają mi się zwykłe takie kwiatki w jednym kolorze, na przykład tylko w białym, albo nie wiem, no takie, że Nic za bardzo tam się nie dzieje. Uwielbiam, jak są takie właśnie różne, drobne kwiatuszki. Tutaj mamy zielony kolor, więc będzie pasował do tego, co tam jest. Mamy kremowy, różowy i tutaj są tak różne kolory pastelowe i też takie kremowe, białe, że myślę, że to będzie jak najbardziej pasowało do tej standardowej dekoracji, która jest zagwarantowana. Tak, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o te kwiaty, więc teraz słuchajcie, musimy znaleźć florystkę, także muszę napisać do kilku, bo mam tutaj jakieś propozycje. Bo znalazłam jedną dziewczynę, nazywa się Kwiatów Kilka na Instagramie i ona właśnie też tak jakby specjalizuje się w ślubach, dekoracjach i w Łazienkach Królewskich bardzo często widziałam, że tam coś robiła. No ale ja najbardziej, co bym chciała, to tylko bukiecik i ten wielki stelaż z kwiatami, który stawia się na trawie na zewnątrz budynku, tam gdzie będzie odbywała się ceremonia. To mi jest potrzebne, taki ołtarzyk. I to, słuchajcie, wszystko, jeżeli o to chodzi. Kolejna sprawa, którą muszę ogarnąć, to muzyka. I muszę ogarnąć DJ-a, więc nie znam <laughs> DJ-a, jak znacie, to dajcie znać. <laughs> Jak znacie, to dajcie znać. Ale to, co ja bym bardzo chciała, to może być kontrowersyjne. Słuchajcie, tu będą teraz kontrowersje, które będą na moim ślubie. Słuchajcie, ja nie chcę widzieć disco polo. Jak ktoś mi Zenka włączy, to ja wyjdę, bo ja naprawdę nie lubię, nie potrafię się do tego bawić. Dla mnie to jest takie meh. Nie mówię, że żenujące i do dupy muzyka, bo każdy ma swój gust i każdy potrafi bawić się do innego rytmu i po prostu to już jest bardzo zależne, tak? Od osoby. Ale ja jak to słyszę, to mnie po prostu takie nerwy biorą, że ja nie chcę, żeby tak wyglądało, nie chcę mieć takiej, wiecie, imprezy w remizie. To nie jest to, co ja sobie wyobrażam, to nie współgra z moim, wiecie, Barbie content, no nie bardzo, <laughs> tak sobie żartuję, ale to, co ja bym sobie marzyła, to żeby to była taka muzyka na przykład z lat 90., taka też fajna do pobawienia się, żeby to były fajne jakieś utwory, które są spoko kawałkami do potańczenia czy do zabawy. I coś takiego sobie wyobrażam, albo jeszcze, żeby to w międzyczasie była taka muzyka klasyczna, ale robiona na nowoczesną, albo bardziej nowoczesną na klasyczną, czyli taka jak była w Bridgertons, jeżeli oglądaliście, to ja uwielbiam. I w ogóle jeżeli lubicie klasyczną muzykę, to słuchajcie sobie playlist z właśnie Bridgertonów, bo to jest, kocham. My czasami nawet jak jedziemy autem, to słuchamy sobie tej muzyki, bo tam na przykład są przeróbki, nie wiem, Taylor Swift na klasykę, także no kocham i uwielbiam. I to sobie wyobrażam na moim ślubie jak najbardziej. Także muszę teraz poszukać DJ-a. To chyba by było wszystko, jeżeli o to chodzi. Jeszcze właśnie może do sukienki. Pokażę Wam, jaka jest moja inspiracja, bo chyba jakąś gdzieś tutaj mam.
Ale nie szukałam, więc słuchajcie, ja planuję jakoś w listopadzie może pochodzić po różnych miejscach z sukienkami, zabiorę Was ze sobą, będziemy chodzić razem. Szykujcie się po prostu na czasami kącik ślubny. Może ja to będę pisała w tytule, żeby te osoby, które chcą mojej pogaduchy, to sobie posłuchają, a jak ktoś po prostu, wiecie, nie chce słuchać, nie interesuje go to będzie wiedział, żeby nie klikać, bo tutaj po prostu będą cały czas takie tematy przegadane i o tym będę Wam mówić. Zobaczmy, co jest na Pinterestie, bo ja ostatnio robiłam sobie screeny, ale nie mogę ich znaleźć. I teraz tak, wiem, że teraz są bardzo modne takie suknie ślubne w kształcie rybek, syrenek, whatever, jak to tam zwał, ale to nie jest totalnie mój styl. Ja bym bardzo chciała coś takiego jak tutaj. Bardzo mi się podobają takie proste, jejku, aż sobie chyba serio zescreenuję, bo ta jest śliczna. Taką dość, ja też jestem osobą dość drobną i mam taką urodę, że bardzo by takie suknie ślubne, ciężkie materiały, cekiny, koronki, mnie by to bardzo przytłoczyło i zgasłabym, więc potrzebuję sukienki, która będzie bardziej taka delikatna, taka subtelna, która będzie lecąca. No, najbardziej podobają mi się właśnie w tym stylu, co Wam pokazałam, chociaż jeszcze to nie jest do końca to, co mi się marzy, ale no wiecie, sukienka to trzeba po prostu pochodzić, poszukać, poprzymierzać i to tyle. O coś takiego, śliczna jest, taka prosta, najbardziej mi się podoba suknia i coś takiego mi się marzy. Jeżeli chodzi o włosy, to mam jakieś tam swoje marzenie, jak te włosy miałyby wyglądać, ale póki co, no to są one za krótkie i nie wiem, czy właśnie sobie nie doczepię na ślub, czy po prostu jakoś sobie doczepy jeszcze wcześniej ogarnę, to zobaczymy. Nie chciałabym mieć jakoś mega długich, ale to, co sobie wyobrażam, to żeby właśnie z przodu były trochę dłuższe i zakręcone i z tyłu też takie trochę nawet dotąd, żeby mogły być i takie trochę zakręcone, może urosną jakimś cudem przez rok. No i bardzo chciałam, żeby z tyłu były po prostu tak spięte, jak bardzo często też miałam takie fryzury i białą kokardkę. No, to jest to, co sobie marzę, więc póki co to jest wszystko, wiecie, jakieś dodatki, dobieranie, to jest tylko teraz to, jak ja sobie to wyobrażam, takie wstępne gadanie, bo mamy jeszcze dużo czasu, także spokojnie, ja się jakoś mega nie stresuję. To, co jest najważniejsze, to dopiąć terminy, ponieważ jeżeli chodzi o śluby plenerowe, to urząd musi też sobie zarezerwować termin, a on nie rezerwuje wcześniej terminu niż 9 miesięcy i Musimy tam właśnie iść dopiero jak to będzie przed ślubem 9 miesięcy, bo wcześniej po prostu mogą wpisać ołówkiem. Były takie sytuacje, że ktoś wpisał ołówkiem wcześniej, potem nagle zostało to wymazane i tego terminu nie było. A żeby dopiąć ceremonię na zewnątrz, muszę też dopiąć urzędnika i muszę jeszcze dopiąć belwederę, bo to jest osobne w ogóle jakby miejsca. Trawa, wiem, to jest metr różnicy, ale trawa przed restauracją jest totalnie innym w ogóle miejscem niż sama restauracja. Także muszę to wszystko dopiąć, więc termin już też dzisiaj rano napisałam o ten termin na trawie. <laughs> Jak to brzmi, o ceremonię na trawie napisałam, żeby to było właśnie w tym konkretnym dniu, którym sobie marzymy. Chcemy też zrobić w tygodniu. I kolejna sprawa to, żeby właśnie to wszystko podopinać. Więc teraz są najważniejsze daty, no i takie drobnostki jak właśnie dekoracja, czy jaki tam tort, no to już też tutaj ustalę. Jeżeli chodzi o jedzenie, to tak samo stwierdziłam, że robimy, a poczekajcie chwilkę, mam tu całe kartki. I jeżeli chodzi o właśnie menu, to ja stwierdziłam, że najlepszym wyborem będzie uroczysta, tradycyjna, czterodaniowa kolacja. Do wyboru jest różne menu. Jest salonik towarzyski i to jest bardziej taka uroczysta pięciodaniowa kolacja degustacyjna, czyli dla osób, które na przykład bardziej wolą taką uroczystość, a nie takie tradycyjne. No to to, co my robimy, to też nie jest takie idealne, tradycyjne wesele, ale bardziej. No a jednak takie degustacje to takie małe porcje goście dostają, no i wiecie, cały czas tylko coś skubną, ale na pewno się tym nie najedzą. Więc ja stwierdziłam, że takiego czegoś nie chcę, niech to będzie, wiecie, normalnie, właśnie tradycyjne dania, więc tam raczej będą dużo mięs i w ogóle innych rzeczy. Jest candy bar i ten candy bar chyba wezmę, bo wygląda bardzo uroczo, zobaczcie, wygląda tak. No, jeżeli chodzi o menu dla mnie, to ja oczywiście będę miała do siebie dostosowane i mam też parę innych osób, które na przykład nie jedzą mięsa i do nich też to dostosujemy wszystko. Tak, jeżeli chodzi o pakiety alkoholowe, no to dla mnie najlepiej jakby ich nie było, no ale wiadomo jak to jest. I tutaj mamy krótkie przywitanie na samym początku, ponieważ jeżeli będziemy mieć ceremonię na zewnątrz, to do kolacji jeszcze będzie chyba godzina czasu, a podobno te ceremonie są bardzo szybkie, tak z 10 minut, jeżeli ktoś jest miły, to 15, więc to jest bardzo szybkie i goście będą czekać na zewnątrz, więc będzie taki jakby koktajl <laughs> na zewnątrz i dostaną, wiecie, no koktajl i jakieś tam inne przystawki. Pakiety weselne, bo Wam o tym nie powiedziałam, to właśnie jest romantyczna sielanka, glamour i salonik towarzyski. Ten salonik towarzyski to były te małe porcje degustacyjne, no to to odpada. Glamour to bardziej takie, wiecie, Hollywood i Kojarzone z blaskiem, błyskiem, to nie dla mnie, więc to też odpada. No i romantyczna sielanka, to jest to, co ja wybieram i w tym klimacie robimy nasz ślub. W sumie możecie być przez cały ten proces ze mną i nie wiem, czy chcecie, żebym o tym mówiła, czy nie. Dajcie znać, to będę po prostu Was update'ować, a jeżeli nie, to zobaczycie po prostu za rok co i jak, ale właśnie może fajnie jest też widzieć ten proces, jak to wszystko będzie powstawało, co i jak będziemy robić. No i tyle. No, także dajcie znać, a ja teraz zabieram się za odpisanie i słuchajcie, musimy jeszcze zrobić sobie coś do jedzenia, bo już robi się powoli głodno. Dzisiaj, słuchajcie, zrobimy sobie hummus z sałatką, z grzankami i do tego serek camembert. Właśnie tak. I mam jeszcze jarmuż. Kupiłam jarmuż, także ekstra. Byłam przed chwilką. Oj, butelka leci. Byłam przed chwilą dosłownie w warzywniaku i kupiłam. Także mamy pomidorki z warzywniaka, mamy jarmuż i robimy hummus i dalej co zrobię? Grzanki. Hello, hello. Ja słuchajcie, podjechałam na szybko do Orage Studio, ponieważ dzisiaj jest tam wyprzedaż. Ja o tym nie wiedziałam, także idziemy szybko zobaczyć, co tam jest ciekawego, o ile jeszcze coś jest.
Aha. Tylko czerwone zostały. Aha, dobra.
Hello, hello i witam się w kolejnym dniu. Mamy niedzielę i dzisiaj umówiłam się z Domi, ale jest jeden problem, ponieważ umówiłyśmy się w QQ. Jest taka kawiarnia, która jest właśnie teraz nowo otwarta i ona nazywa się QQ. <laughs> No, w każdym razie umówiłyśmy się tam. Plan na dzisiaj miałyśmy taki, że najpierw idziemy do QQ, a później idziemy do Łazienek Królewskich, ale ja zobaczyłam, że tam jeszcze jest zamknięte i napisałam do niej, że może najpierw podjedźmy do Łazienek, bo kurczę, tam jest zamknięte. O, dobra, odpisała mi.
Okej, sprawa się wyjaśniła, Domi jedzie do mnie i tak właśnie myślałam, żeby tak zrobić, bo jednak godziny byśmy tam stały i czekały na otwarcie, a tak to już tutaj sobie porobimy jakieś foteczki i dopiero później podjedziemy do QQ, także ona już w ogóle jest tam w drodze. Bardzo jestem ciekawa tego nowego miejsca, bo już wszędzie widziałam na Instagramie, że dziewczyny tam chodzą i robią rolki z tego, także ciekawi mnie bardzo, jak to tam wygląda w środku. No i tyle, taki dzisiejszy plan, taka niedzielka bardzo spokojna, chillowa i też no, mega przyjemna, bo dzisiaj jest naprawdę ładna pogoda, ma być 17 stopni. Wow. Nie no, teraz to jest mega ładnie, w ogóle jak one leżą na ziemi, to jest taki efekt.
Tak.
I już jestem w mieszkaniu. Musiałam przeprosić Dominikę, bo już byłam taka głodna, że aż mi jest słabo, bo dzisiaj jest zmiana godziny. Ja wstałam, słuchajcie, o 5 i no musiałam coś zjeść, więc zjadłam tak o 6 śniadanie i od tej 6 już mamy godzinę 14 i już jestem taka głodna i mówię, Boże, przepraszam Cię, ale muszę już iść, bo zaraz padnę. I słuchajcie, oddałam maczę Michałowi, bo wypiłam jej trochę, ale niestety była na mleku i ja naprawdę już nawet tego mleka bez laktozy, bo to jest mleko bez laktozy, ale już nawet takiego staram się unikać, a tam nie było wyboru, więc musiałam mu oddać. No i też była trochę dla mnie za słaba ta macza, bo ja lubię, jak macza ma w sobie dużo maczy. Także znowu chłop dostał coś dobrego po prostu ode mnie. A no miejsce takie nie jest najlepszym miejscem, w którym byłyśmy. Myślę, że jakby było mniej ludzi, to by było dużo lepiej. Wczoraj jeszcze jeździłam po Warszawie, szukając otwartego sklepu mięsnego i byłam w Elektrowni Powiśle. Tam jest bardzo dobry sklep mięsny i stwierdziłam, że muszę zacząć wprowadzać właśnie mięso do mojej diety i chciałam właśnie wprowadzić wołowinę. No i kupiłam kawałek wołowiny, polędwicy i dzisiaj sobie to zrobimy. Także słuchajcie, stwierdziłam, że może te moje problemy niektóre są od tego, że właśnie jem za mało mięsa w mojej diecie Ja w ogóle nie jem mięsa, więc może zacznijmy od tego, że chcę wprowadzać, no i też chcę, żeby to mięso było jakościowe i zobaczę, czy właśnie będę widziała jakieś efekty, czy będę się lepiej czuła. No i to tyle w sumie z takiego update'u. Tak, także zabieram się za robienie sałatki i będzie to sałatka z jarmużem, z roszponką, z pomidorkiem, z mięskiem i to tyle. I z zieloną fasolką szparagową. No, także dawajcie znać w ogóle, czy chcecie takie przepisy u mnie, gdzie jest mięso, bo z reguły robię wszystko bezmięsne i to u mnie widzicie. I nie wiem w sumie, czy są tutaj większość osób, które jedzą, czy nie jedzą mięsa. Nie mam pojęcia. Ja z reguły właśnie nie jem, ale zamierzam tak wprowadzać, bo też nie lubię za bardzo. Ale zamierzam tak wprowadzać stopniowo, bo no, dla zdrowia wszystko, a szczególnie dlatego, że mam niedobory żelaza, więc stwierdziłam, że muszę coś po prostu z tym zrobić dla lepszego samopoczucia.